Ale dzisiaj piękny dzień. Aż chciałoby się zagrać w Among Usa. Chwila, to czemu tego nie zrobię? Steam Among Us. Among Us. Ile? Jeżeli ty też chcesz zagrać sobie w Among Usa, a nie chcesz płacić tych 18 zł za grę, to ten film jest skierowany właśnie do ciebie. Jeśli chcesz zaoszczędzić te 18 zł, obejrzyj ten film do końca. Będzie się działo. Okej, więc cześć, witajcie już w tej właściwej części filmu. Ja jestem Ciacho, jeśli ktoś jeszcze nie wie. I tak jak słuchajcie, widzieliście po tym początku filmiku, dzisiaj pokażę Wam, jak sobie pobrać, słuchajcie, Among Usa za darmo. Jeszcze przed rozpoczęciem filmu zejdźcie koniecznie w sekcję komentarzy i napiszcie mi, czy chcielibyście jakiś filmik z CSGO. Wiem, że to dosyć stara i że gra przestarzała, ale chciałem poznać po prostu wasze zdanie, tak z ciekawości. A ja już dłużej nie przedłużając, zapraszam Was do oglądania. Okej, więc najpierw, żeby zdobyć tą grę za darmo, musicie, uwaga, nacisnąć... Dobra, tak serio, to najpierw zamykacie Steama. Serio, tak, słuchajcie, zamykacie Steama, odpalacie przeglądarkę internetową i wpisujecie sobie tutaj w wyszukiwarce Nox Player. Player. Nox Player. Nox Player. Co to jest Nox Player? Nox Player to jest takie, słuchajcie, taki emulator Androida na komputer i po prostu tam macie takiego jakby Androida, takiego jak na telefonie, z Androidem oczywiście, na większość telefonów i co? Właśnie jeżeli sobie tutaj możecie na swoim telefonie wejść sobie w Google Play, jak widzicie na telefonie, gdy sobie wejdziemy w sklep Play i sobie tutaj wpiszemy Among Us, to jak widzicie na telefonie Among Usa mamy całkowicie za darmo. I my właśnie z tego w dzisiejszym odcinku skorzystamy. Zapraszam do dalszego oglądania. Więc jak widzieliście, właśnie tam na telefonach jest ta gra za darmo i my właśnie ten bug, to można powiedzieć, wykorzystamy. Wchodzicie sobie na tą stronę Nox Playera i tutaj wyskakuje nam takie coś.
I klikamy sobie tutaj download normalnie. Tutaj zacznie się nam ściągać. Ja anuluję, bo ja już Nox Playera mam. I ktoś się mnie zapyta, a czy może być BlueStacks? Powiem Wam tak, BlueStacks może być, bo to jest dokładnie to samo. Tylko ja Wam z doświadczenia powiem, że jeżeli jeszcze nie macie ani tego, ani tego, to ja Wam bardziej polecam Noxa. Dlatego, bo ja miałem też BlueStacksa i on mi nie działał tak dobrze jak Nox. Nox mi działał o wiele, o wiele lepiej, więc jeżeli macie BlueStacksa, spoko. A jak nie macie żadnego, no to bardziej Wam polecam Nox Playera. I później zamykacie. Wchodzicie sobie później w pobrane i jak każdy inny program instalujecie Noxa. Ok, instalacji Wam nie będę pokazywał, bo chyba każdy to umie zrobić, to jest tradycyjnie. I po zainstalowaniu uruchomi się Wam takie coś jak Mi Nox Player, u mnie jest akurat 6.6.1.2 i wyskoczą nam, słuchajcie, takie rzeczy, różne reklamy i tutaj nas bardzo interesuje pasek na dole, czyli postęp ładowania. Jak widzicie, już Android się ładuje. I co? Tutaj Was teraz oprowadzę za chwilkę po tym. Ja już tutaj Wam powiem, że sobie kiedyś grałem w Brawl Stars na tym i Akinatora, ale to nieważne. Wy tego po prostu nie będziecie mieć, tak? Macie jakieś proponowane gry. I później sobie, no na pewno w Pokémon Go będziecie na komputerze grać. Na pewno. Ok, więc co? Wchodzicie sobie w Tools, zjeżdżacie niżej i klikacie sklep Play. I jak już pewnie, słuchajcie, widzieliście na początku tego filmu, na sklepie Play, po prostu sobie tutaj wygooglujecie Among Us. I jak widzicie, tutaj macie za darmo Among Us, to jest dokładnie ta sama gierka, tylko jeszcze, słuchajcie, nie wyłączajcie tego filmu, obejrzyjcie do końca, bo zaraz wam pokażę, jak to skonfigurować. Klikacie sobie zielony guzik zainstaluj. Musicie tam, może wam... Co jest? O, wyskoczy wam właśnie, tylko to wam się nie powinno zamknąć, może coś nagrywanie zmuliło. Chodzi o to, że wyskoczy wam takie coś, zakupy w aplikacji, akceptujecie to oczywiście, chociaż ja tam nie wiem, co tam kupować, chyba te czapki i skiny i tak dalej. Mi się coś, słuchajcie, zbagowało, ale wam normalnie jak na telefonie powinno się to zacząć ściągać. Kurczę, słuchajcie, coś się zbagowało. Czekajcie, Among Us. Już to ogarnę. O, jak widzicie, to wam się nie powinno po prostu zamknąć, tak? Instalujecie, czekam na pobieranie. Coś u mnie chyba internet przymulił jak na chwilę obecną, albo wiecie co? Chyba nagrywanie tutaj zamuliło. Tak mi się, słuchajcie, wydaje, że przez nagrywanie. Ale to każdy umie zainstalować, więc zróbmy tak. Ja teraz zrobię cięcie, poczekam, aż to się zainstaluje, bo mi się wydaje, że faktycznie przez nagrywanie mogło zmulić. I jak mi się już zainstaluje, to wtedy się słyszymy.
Ok, minęła chwilka czasu, możecie sobie tutaj cofnąć i zobaczyć tutaj na zegarze. Właśnie to są zalety tego Nox Playera, że po pierwsze widzicie tutaj, która jest godzina, a po drugie ile jest bateria. I to nie jest jakieś oszukane, tylko ta bateria to wam, słuchajcie, po prostu pokazuje, ile macie aktualnie w komputerze. Pokazuje mi tyle, a teraz wam tutaj, słuchajcie, kliknę, uwaga, widzicie, tyle samo. Więc to jest zaleta. Ok, chyba to nagrywanie naprawdę zmuliło, dlatego Among Us już nam się zainstalował. Klikamy sobie po prostu otwórz, albo jak to woli, klikacie sobie tutaj, wywalacie sobie to, sobie to wywalacie daleko stąd i nam się pojawia, wchodzicie sobie w to, żeby ta muzyka teraz denerwująca nie grała. Ok, no i spoko. I co teraz? Słuchajcie, musimy to skonfigurować sobie tą grę, bo ja wam pokażę, że to nie będzie... Poczekajcie, ja wam tylko tutaj tak chcę... O, okej, gotowe. Ja wam tylko chcę po prostu, na to nie zwracajcie uwagi, ja wam tylko chcę, słuchajcie, pokazać o co chodzi. Tutaj akceptujecie sobie, ok, wchodzicie sobie w online, sobie to przyciszę, klikacie sobie find game, a, znaczy, możecie dać suba, bo słuchajcie, lecimy po jak najwięcej subów, bo mi ogólnie tutaj dwa suby spadły, więc możecie, jeśli jesteście spoko ziomki, to możecie dać. Wchodzicie sobie, żeby sobie przetestować na jakąś grę, co ma mało osób, słuchajcie. W ogóle, jeżeli chcecie recenzję tej gry, to następny odcinek to właśnie będzie let's play z tej gierki i tyle. Okej, jak widzicie, chcecie sobie sterować. O, tutaj widzę, że gram z jakimiś osobą z Polski chyba. Jak widzicie, chcę sobie sterować i nic nie działa, więc co robimy? Klikacie sobie tą tutaj klawiaturkę, jeżeli chcecie pełny ekran, to tutaj, ale tak to sobie klikacie klawiaturę i wyskoczy wam tutaj takie coś. To coś musicie sobie, i tutaj widzicie, mamy WSAD i to po prostu klikając to będzie naciskało, i co to sobie, słuchajcie, dostosowujemy idealnie do tego. Można to sobie powiększyć, zmniejszyć, tak, i teraz gdy klikniemy W, będzie się to naciskało w to miejsce. I o to nam chodzi. Tylko, gdzie, ja wam tutaj chcę pokazać, co to się tutaj stanie, to będziecie mieć domyślnie chyba tak, jeśli dobrze się orientuję. O, będziecie mieć tak. Jak widzicie tutaj, no już możemy się ruszać, no nie? Ale mamy takie denerwujące coś jak W, S, A, D, a tego nie chcemy. Wchodzimy sobie w klawiaturkę i sobie to tutaj na 100% zmieniamy na 0% widoczność. 0, zapisujemy zmiany. Jak widzicie, już działa, tylko może to tak delikatnie krzywo chodzić. Dlatego ja sobie to, słuchajcie, tutaj dostosujemy. Możecie sobie delikatnie bardziej to powiększyć. Ok. No i myślę, że jest spoczko. Zapisujemy zmiany. Jak widzicie, możemy już chodzić. Ja tutaj nie będę wchodzić na pełny ekran, żeby tutaj się wszystko ładnie nagrało. Teraz zademonstruję Wam jedną testową gierkę, żebyście po prostu widzieli, że to działa.
W ogóle następny film, to mówię wam, będzie z tej gierki. <laughs> Daj sub, mam nick. Super nick. No i jak widzicie, wszystko bezproblemowo działa nam. Możemy sobie tutaj to coś użyć, znaczy to jest chyba przywołaj. <laughs> No trochę im grę zepsułem, sorki. Więc ja już tutaj się ewakuuję, leave game. I co, gdy skończycie, klikacie sobie po prostu tutaj, tak normalnie zamykacie. I macie. To sobie możemy już, słuchajcie, zamknąć, okejka. I słuchajcie, ja nie widzę, słuchajcie, takiej możliwości, dlaczego wy przepłacać na Steamie. No może się troszeczkę wygodniej gra, ale jeżeli, słuchajcie, wy nie jesteście wymagające ziomki, to możecie zastosować mój sposób. I tak, słuchajcie, nie jestem świadomy, że ja tego nie nagrałem pierwszy, wiem, że to już jest dosyć stara gra, bo ma ponad, no już około 4 miesięcy, więc sorry za to, ale mam nadzieję, że i tak filmik się Wam spodoba. Następny odcinek to będzie właśnie z tej gierki. Ja Was zachęcam do zasubskrybowania, jeżeli pomogłem Wam, bo właśnie tutaj mojemu jednemu koledze, którego znam, pomogłem w ten sposób, więc mam nadzieję, że komuś z Was też pomogłem, więc koniecznie dajcie tego suba. Możecie też łapeczkę w górę, a ja już Wam więcej nie przeszkadzam, nie zabieram Wam więcej czasu. Życzę Wam wszystkim miłego dzionka, to by było na tyle. Cześć!